Cześć, ja nazywam się Michał, jestem product designerem w firmie Movade Studio. Dzisiaj opowiem Ci, jak wykorzystać Design Sprint w dużych organizacjach i przy rozbudowanych produktach, dlatego zaczynajmy. Jeżeli tu trafiliście, to na pewno wiecie, czym jest Design Sprint. Zresztą mówią o tym moi koledzy w poprzednich odcinkach, no i ja sam. Generalnie Design Sprint został stworzony z myślą o szybkiej weryfikacji nowych pomysłów, nowych produktów, ale nie tylko z branży cyfrowej, ale też innych innowacyjnych produktów, bo można Design Sprint wykorzystać nie tylko do produktów cyfrowych. Ale czy faktycznie Design Sprint można wykorzystać przy pracy nad złożonymi produktami dużych organizacji? Design Sprint z założenia jest ograniczony w czasie, dlatego podczas Design Sprintu możemy pracować tylko nad wycinkiem całości, nad tym najbardziej palącym problemem. I nie da się w cztery dni przepracować wszystkich problemów w danym produkcie. Dlatego kompletną mrzonką jest to, że Design Sprint rozwiąże wszystkie Twoje problemy. Nie znajdziemy też idealnego market fit, jeżeli mamy obszerną audiencję naszego produktu, kilka rodzajów klientów, duży wachlarz usług do sprzedania. A dlatego musimy nastawiać się na rozwiązywanie jednego problemu. W pierwszym tygodniu możemy zweryfikować ten jeden podstawowy problem i wnioski z tego rozwiązania będą solidnym fundamentem i bazą do rozwiązywania następnych problemów. W dużych produktach takie podejście zdecydowanie sprawdza się najlepiej i jest najbardziej efektywne. Zdecydowanie lepiej jest ogarnąć jeden temat do końca, zająć się nim porządnie, niż kilka problemów rozgrzebać, potraktować po macoszemu i zostawić w takiej formie. Step by step, jak mówi stara zasada, czyli krok po kroku będziemy rozwiązywali wszystkie problemy i to przynosi najlepszy efekt. Po tym tygodniu jednak wiąże się to z wielkim dyskomfortem i ten dyskomfort nazywa się niewiedza. Niewiedza, która zostaje w pozostałych aspektach naszego produktu. Ale nie przejmuj się, przecież zawsze możesz zrobić następny Design Sprint, a Movade Studio chętnie Ci w tym pomoże. Wnioskując więc to, co powiedziałem, chciałem tylko dodać, że na bazie jednego zweryfikowanego aspektu jesteśmy w stanie iść do przodu i budować następne eksperymenty, rozwiązując inne problemy. Dlatego tak ważne jest, aby zacząć od rozwiązania jednego problemu i jego weryfikacji. Ale pamiętaj, zawsze zanim wystartujesz z testowaniem jakiegoś produktu, zapraszaj na Design Sprint osobę, która jest ekspertem w branży. Postaraj się zadawać jej pytania, które rozwiążą Twoje wątpliwości i zdecydowanie przybliżą Cię do audiencji produktu. Spotkanie z ekspertem pozwoli Ci dogłębniej zrozumieć dany rynek i pozwoli Ci efektywniej przebadać respondentów.
Właśnie, respondentów. I tu płynnie przechodzimy do następnej rzeczy. Zawsze badaj swoje rozwiązania z użytkownikami. Insighty, które otrzymasz od użytkowników, to jest naprawdę mega ważna i mega fajna podstawa do tego, aby usprawniać produkt. Skąd jednak brać użytkowników, jeżeli Twój produkt jest specyficzny, masz podpisane N D A-ki, nie możesz iść szeroko, e, no i co wtedy? Nie chcesz robić produktów w zaciszu swojej zajebistości, musisz zbadać swój produkt. Wtedy najłatwiej odezwać się do organizacji, która na pewno ma lead generatorów i, i dział sprzedaży i na pewno ma też kontakty do ludzi ewentualnie zainteresowanych wzięciem udziału w badaniu i wtedy odzywając się do tej organizacji, podbijając do odpo- osoby odpowiedzialnej za tego typu rzeczy, jesteś w stanie stosunkowo łatwo i szybko zdobyć nowych respondentów i przebadać swój produkt. Pomyśl, kto w organizacji może mieć dostęp do Twoich wymarzonych respów i poproś ich o to, aby dali Ci możliwość przebadania produktu. That's it. No to starym, staropolskim zwyczajem przechodzimy do podsumowania. Podczas dzisiejszego filmiku mówiłem o czterech tak naprawdę rzeczach, które w dużych organizacjach się sprawdzają. Przede wszystkim pierwsza rzecz. Zmapuj swój problem, jeden problem i spróbuj go rozwiązać. I to w zupełności wystarczy podczas jednego design sprintu. Druga rzecz to jest zapraszaj ekspertów dziedzinowych, branżowych, którzy powiedzą Ci więcej o rynku i pozwolą dopasować strategię działania podczas badań. Trzecia rzecz. Badaj nawet najmniejsze skrawki całości, aby mieć solidne fundamenty i podstawy do budowy produktu i rozwiązywania następnych problemów. Co tam? No, jeszcze z dziesięć minut max. I ostatnia, czwarta rzecz. W przypadku e, specyficznych produktów, kiedy nie możecie prowadzić publicznych rekrutacji respondentów, warto zwrócić się do organizacji i do osoby, która na pewno ma kontakt z potencjalnymi respondentami i poprosić ich o to, aby takich respondentów Wam dostarczyli. Design Sprint w organizacjach, dużych organizacjach zdecydowanie ma rację bytu i oczywiście musicie przeprowadzać go z głową jak wszystko, ale często słyszałem głosy, że no fajny ten tydzień, ten tydzień był naprawdę fajny, ale brakuje nam takiego ciągu, co będzie działo się dalej. Dlatego w Movade Studio wprowadziliśmy Monthly Design Sprint, co znaczy, że u nas Design Sprint trwa aż tydzień i wkrótce mam zamiar opowiedzieć Wam więcej o tym temacie. No i na... <laughs> No i na koniec, oczywiście, co może być? Subskrypcja, lajki, opinie, komentarze i udostępnienia. Jeżeli podobają Wam się nasze filmiki, to udostępniajcie w swoich social mediach, żebyśmy widzieli, że warto je dla Was tworzyć. No i Instagram, lajki, followersy i tak dalej. Tam relacje od kuchni, codziennie coś staramy się wrzucać, także śledź i bądź na bieżąco. Za dzisiejszy odcinek dziękuję i do usłyszenia wkrótce. Na razie!